Od soboty lokale gastronomiczne mogą świadczyć usługi tylko wyłącznie na wynos. Mogą dowieźć do klienta zamówione telefonicznie bądź internetowo jedzenie, ale nie mogą otwierać lokali. Podobna sytuacja była wiosną tego roku, teraz zaskoczenie było chyba jednak większe.
Zostaliśmy poinformowani jednego dnia, z drugiego musimy zamknąć lokal, gdzie wszyscy szykowaliśmy się na weekend. I zarówno towar, jak i grafiki były układane na weekend, więc no, było bardzo, bardzo no, niefajnie to zrobione i bardzo niezadowoleni z tego faktu jesteśmy. No i jest źle, po prostu jest tragicznie, nawet bym powiedział. No i dowozy i wynosy to jest jedna trzecia tego, co robimy, jak nie mniej, nawet tego, co robiliśmy na co dzień.
Zamknięcie barów, pubów i restauracji może nieść za sobą daleko idące konsekwencje. Właściciele nie wykluczają, że będą zmuszeni zwalniać pracowników.
Są bardzo przygnębieni całą sytuacją, no bo nie wiedzą, czy będziemy w stanie utrzymać miejsca pracy, tą liczbę pracowników, którą mamy i co, co, jak to faktycznie będzie wyglądać dalej, ile to będzie trwało, czy to, bo koniec końców oni też zostają bez środków do życia, tak?
W podobnej, trudnej sytuacji znaleźli się właściciele fitness klubów i siłowni.
Drugi lockdown spadł na nas jak grom z jasnego nieba. Chyba dla wszystkich osób związanych z branżą tak samo, czy to właścicieli, czy to menadżerów, trenerów, instruktorów, osoby związane z branżą. No oczywiście jest to odcięcie źródła dochodu całkowite, do zera w tej chwili.
Rząd uważa, że najtrudniejsze i decydujące będą najbliższe tygodnie. Po ich upływie okaże się, czy nałożone obostrzenia doprowadziły do spadku liczby zakażonych. Minister zdrowia nie wyklucza jednak, że okres przedświąteczny i świąteczny również może być objęty rygorem sanitarnym, a pamiętajmy, że dla wielu branż to okres największych utargów.